Witam serdecznie. Dzisiaj będzie film z historią pewnego motocykla z Motobazaru w Toruniu. Widz zobaczył, zaraz wam pokażę kawałek, to co nagrałem właśnie na Motobazarze. Zobaczył, napisał, że chce kontakt, że chce kupić, bo szuka, bo zawsze chciał. Więc oglądajcie ten materiał, co było na bazarze. A później materiał, film od widza, już szczęśliwego nowego właściciela. Taki fajny, myślę, że dzisiaj odcinek, a na końcu coś tam powlogujemy, zobaczymy, co tu się będzie działo w stodole, w spółdzielni Daremny Trud. Także lecimy z odcinkiem.
Kierownica.
Co?
O.
Co? Nie, ale ja go znam, on już był u mnie kilka razy, ale dziękuję ci bardzo.
Matchless.
Przyjdzie może jeszcze, ale on już to wszystko widział.
Takie mało znane. A ten Matchless?
Słucham?
A tego ile cenisz?
15.
15.
Odpala, ale spuściliśmy wszystko paliwo, zatem nic nie śmierdziało.
Mhm. No fajnie. A skąd jesteście?
Górny Śląsk.
Górny Śląsk. Tu aż zajechaliście do Torunia.
Dlaczego nie?
Super.
Tak, także to było nagrane na bazarze, bo specjalizuję się jakby w tym, że jeżdżę po bazarach, lubię to, pytam się o ceny. Tu jakoś ten Matchless mnie nie zainteresował mocno, no ale zobaczcie, jaka frajda tutaj dzięki właśnie temu, że gdzieś ten Matchless wypłynął na szerokie wody, że to jest motocykl wojskowy, 41 rok. Mnie nie zainteresował, no ale różni ludzie oglądają, każdy ma jakieś inne, także lecimy teraz z materiałem tu od widza i widzimy się za chwilę.
Cześć wszystkim, muszę się wam czymś pochwalić. Nabyłem taki piękny motocykl, już wam pokażę. Matchless G3L, 41 rocznik, na zamówienie Departamentu Wojny Wielkiej Brytanii. Szukałem takiego Matchlessa gdzieś po Europie, w Włoszech, Skandynawii, po różnych forach, na różnych giełdach, ale wiadomo, gdzieś kłopotliwy transport przy takim jednostkowym zakupie, to się robią dodatkowe koszty, jakieś logistyczne. A tutaj proszę, oglądając w niedzielę relację Marcina z Motobazaru w Toruniu, taka piękna sztuka.
Potem tylko troszeczkę zamieszania, żeby zdobyć numer telefonu, bo akurat nie był podany, ale się udało. I oto jest. Cieszy. Cieszy, tym bardziej, że to kolejny Anglik w kolekcji. Gdzieś mam do nich sentyment. Nie wiem, czy przez polskie siły zbrojne na zachodzie? Oni przecież też używali takich. Pierwszy był Ariel WNG, potem Besa M20, a teraz jest Matchless G3L. I mam nadzieję, że nie jest ostatnim wojakiem w mojej kolekcji brytyjskim. Fajny, fajny egzemplarz. Ma kilka braków. Z głównych braków to ten amperomierz, licznik, kierownica. Kierownica jest zupełnie inna. Jakaś taka scramblerowa, wąska, włoska robota. Chociaż manetki przyspieszacz i ssanie wydają się amalowskie. Tu jest nawet chyba A. Tutaj dekompresator. Też Amal. Fajny, fajny, naprawdę fajny. Fajny, w miarę kompletny. Nieduże ma braki. Tutaj jakaś wariacja na temat prądnicy powinna być tutaj, w tej studni. A nie wiem czemu ktoś ją przeniósł tutaj. Czy ze względu na dostępność, czy grzała się tam z tyłu, czy może jest nie taka, jak powinna być. To się okaże, jak to zacznę. Świeży nabytek, także okaże się wszystko, jak zacznę coś z tym robić. Może gdzieś bliżej weekendu spróbuję go odpalić. Wygląda na jeżdżący. <clears throat> Wygląda na jeżdżący. Wygląda, jakby tylko wlać paliwo i jechać. Coś ta kopka tu jest obwiśnięta. Nie wiem, czy tam półksiężyc jest jakoś źle ustawiony, czy na frezie gdzieś ta kopka jest przestawiona. Fajne, naprawdę. Szukałem daleko, a znalazł się całkiem blisko. 150 km od domu. 150 km od domu. Także jeszcze raz chciałem podziękować Marcinowi za relację, bo dzięki niej trafiłem na niego. I ludziom, którzy mi pomogli zdobyć namiar. No i właścicielowi, że zechciał go sprzedać. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim i pozdrawiam. Do zobaczenia na drodze.
No, także gratuluję ci, gratuluję ci. Fajnie, że się udało, fajnie, że gdzieś tam blisko. Szukałeś gdzieś tam po świecie, a tutaj właśnie na bazarze w Toruniu udało się to sprzedać. Także jeszcze raz przypominam właśnie osobom sprzedającym, handlującym, wystawiającym różne rzeczy. Warto zostawić jakąś karteczkę z informacją, że no nie wiem, z numerem telefonu, czy tam właśnie z ceną, żeby się też każdy nie musiał dopytywać. No i super, super. To już kolejny taki przypadek, bo często mi piszecie, dzięki Marcin, to udało mi się kupić. No nie każdy nagrywa, tak jak tutaj kolega fajny filmik, poprosiłem go, żeby to zrobił, bo myślę, że to jest fajny temat. Teraz wam puszczę jeszcze takie kawałki z internetu, jak procedura odpalenia właścicieli różnych, bo tam są i też malowanie fajne, to też inaczej wygląda, jak jest malowanie i są takie właśnie numerki, tak jak na kanadyjskich też Harley'ach WLA, to też w ten sposób właśnie to były numery rejestracyjne jakby na zbiorniku, to też całkiem inaczej wygląda. Kolor, jeżeli pomalujemy ten motocykl troszeczkę inaczej i ubiór i jak wiemy, tak jak tutaj kolega wiedział, czego szuka, tak zobaczył, no to jest. I teraz myślę, że pewnie to fajnie sobie zrobi i będzie go to cieszyło, a to jest najważniejsze. Tu też nie chodzi o to, żeby tym nie wiadomo ile jeździć, ale czasami sobie odpalić, albo popatrzeć, albo pogłaskać. To jest cała frajda w posiadaniu takich starych pojazdów, motocykli, czy tam samochodów, czy różnych innych rzeczy, że no fajnie po prostu, nie? Przejść się i tak jak tutaj ja mam tego Harley'a z piwnicy, gdzieś go tam sobie pogłaskać, niech sobie stoi, cieszy oko. I to jest fajnie. I wtedy się fajnie żyje, tak? Jak się otaczamy przedmiotami czy ludźmi, którzy nam sprawiają przyjemność, których kochamy, które, no, można by się tam rozwodzić nad tym więcej. Także lecimy z tym numerem i zobaczymy, co tam jeszcze, bo tu jeszcze kompostownik składamy z Grzesiem i z Maćkiem, więc zaraz tam polecimy po tym wszystkim dalej. Hej!
I'm just going to give you a quick walk round tour of my 1941 G3 military Matchless. What makes this different to any of the other kinds of military machines is the fact that this is an overhead valve as against a side valve, which the BSA M20 and the Norton 16H would have been. This is a girder fork model, which is a very early example.
First production bike with telescopic forks, wasn't it?
British production bike, not Danish or Germanic or something.
Yeah. Well, they don't. Well, Europeans don't count, do they?
Yeah. Well, wasn't there a rumour that they sort of borrowed the idea from Fritz, wasn't it?
Yeah. Yeah, rumour has it.
Yeah.
Anyway, both taps, turn both taps on.
Yeah.
Even looks like a squaddy's painted it.
Yeah.
Give it a tickle. There we go.
Yeah. Right.
And controls.
Yeah.
Obviously your clutch and your front brake. Ignition advance and retard. So it's a tight wire advance. So I back off a little bit.
Mm.
Hooter. Oh, oh.
No. No.
Hooter.
Oh.
Decompressor.
Yeah.
Someone's put it under this side. That's it.
Yeah, that's it.
That's it. That's all we've got.
Yeah. Yeah. That's it.
So, up on the compression.
That's it.
Could use that side for it. Over top dead centre.
And let's try it.
Yeah.
Hmm. Your old favourite, isn't you, Dan Peter?
Yeah.
What do you do to a bit more tickling with it?
A bit more tickling.
Yeah.
Yeah.
We've changed the oil tank on this.
Yes, the eagle-eyed amongst you will see it's a different colour oil tank. The other one turned out to have a few holes in the bottom.
Yeah, and here as well.
Yeah, and in the filter tunnel.
Yeah. So we've got a replacement tank for it, which makes it rather nice. Funny, you wouldn't think the oil tank would rust away with you.
No.
They will there.
It doesn't actually show a charge on the ammeter.
Yeah, it's getting brighter there, yeah?
Yeah.
Yeah, definitely getting brighter.
Yeah.
The gears are?
Then we've got one up and three down.
O, i jak tam leci? Kompostownik już jak złoto? A, dzisiaj ma być ten, chyba paczka z wkrętami, też z wkrętmetu tymi prawidłowymi, żeby się nie...
No to te wykręcimy, wkręcimy tamte.
A co tu przykręci? Aha, na razie przykręciłeś na sztukę, bo tu będą drzwiczki, nie?
Tu nie będą drzwiczki.
A gdzie będą drzwiczki?
Tu będą drzwiczki.
Nie no, Grzegorz.
Albo tu.
Na dole są drzwiczki.
No na dole.
No, aha, czyli tu góra jest. A!
Panie, 89,5?
Ale ty jesteś sprytny.
89,5.
A najlepsze, że materiał jest z kontenera.
Dobra.
To jest tak zwany recykling.
Ty, ale jaki to jest dobry materiał.
Nie dość, że będzie fajnie, bo kompostownik to od razu jest dla dobra natury, to jeszcze deski z tego.
Z odzysku, ale kto
Panie,
To jest
takie dobre
opowiadasz
upcykling czy recykling?
głupoty i deski uciekają.
Ten, na razie taki, wiesz, starodawny, czekaj.
To...
Tego. Albo tutaj gdzieś, nie? O, tutaj.
No.
I zrobiliśmy taką siateczkę, wzmocnienie kompostownika. O, i tutaj tam już dałem małego.
Dawaj ten, wkrętarkę, wiertarkę.
Jeszcze i patrz, jaki piękny.
A to nie, to muszę iść po końcówkę do wkrętarki.
Co? Nie masz takiej małej?
Nie, nie.
No ale będzie to gdzieś ze złomu jakiegoś starego mebla. To będzie super.
Kurde, moje funkielówka okulary.
Ale ekstra. Tak, Helenka, króliki byśmy tu trzymali. <laughs> O.
Ciotka miała króliki, to w takich tych trzymała.
Ty, właśnie Grzegorz, to jest następny ten.
Klatka dla królika.
Następny pomysł.
Ty, nie dawaj mi tu na okulary.
Na zwierzątka.
To bo jest...
Co pomyślisz, jakby były zwierzątka tu jeszcze? <laughs>
Mini zoo.
Nizo, zwierzyniec.
Nutrie, nutrie.
<laughs> Ty, nutrie na futra, a nie, nie można w Polsce.
Ty, no nutrie by były dobre, no.
Jak nie można?
No ale na pasztet można.
Ale na pasztet można.
No właśnie, to mówisz wtedy, że pasztet, albo że tylko, wiesz, zdechła przypadkiem.
<laughs>
Dobra, nie śmie. Pokażmy, jak to robimy. To się historia, dzieje się historia, tak? Czy jak to? Tworzymy historię.
Na razie wkręty uciekają. Dobra, uwaga.
Aj, ty, ale nie po palcu.
Oj.
Ty, ale może końcówkę będzie
Dzisiaj będę wieczorem oglądał i się będę śmiał jeszcze drugi raz z was.
Dawaj wkręta. Słuchaj, tu się nie ma...
Dobrze, no to śmiech to zdrowie. Słuchaj, na recepty, nasze odcinki będą na recepty przypisywane.
Oj, ale to piękne, panie, że mam możliwość dwa razy śmiać się z tego samego.
O, dawaj.
No, czekaj.
Jeszcze.
Może młotkiem trzeba. Może na gwoździki lepiej było, wiesz?
Jakbyś jakąś przeduszkę tam wsadził, byłoby troszkę prościej.
A to nie chodzi o to, żeby było prosto.
Aha, o.
Ja widzę, że było wręcz przeciwnie.
Wyturlaj go. Czekaj, pokaż, pokaż. O, jest sukces! To znak. To był znak.
Cały świat, ale poszło,
O, ale patrz, ja to trzymałem tą końcówkę, tą rączkę. Ja wiedziałem, że to kiedyś się przyda.
patrz jak pięknie.
To był taki przydaś, który wiedziałem, że... Patrz, jaki to jest teraz kompostownik retro.
Ty no, nabrał naprawdę charakteru.
Czekaj, czekaj. No niech puści. Patrz, o, pyk. Ty, a tu nie jest pomalowane, Grzegorzu.
Trzeba farbą zaciągnąć i delikatnie, <coughs> delikatnie coś podłożyć, żeby wyżej.
Ale super. Tu można wejść do środka i o, Ekstra, ty, to możemy to zacząć robić.
Żeby wyżej.
Myślę.
Zaniesiemy tam i wtedy
Co? Wycinasz coś?
No, weszło.
Wyszło zamówienie?
A dzwoniłeś...
Gdzie? Do Tomka?
Nie, z tym odbiorem osobistym.
Nie istnieje numer. Ktoś zamówił odbiór osobisty, ale pobranie, więc pewnie coś tam namieszał, ale numer telefonu nie istnieje, więc napisałem mu maila, no i zobaczymy, co tam się wydarzy.
Aha.
Czekajcie, coś mieliśmy tutaj, coś miałem zrobić, ale już nie pamiętam co. Aha, muszę... Jest tu trochę robótek. Zaraz może dokończymy ten gaźnik. Czy gaźnik już jest założony, tylko brakuje filtra. Filtr trzeba umyć. O! Sobie zamoczyłem ten filterek i myłem. Mam taką myjkę ultradźwiękową, którą dostałem od firmy Vevor. I ją tutaj myję, no ale to chyba za krótko. Jeszcze się boję trochę długo tego zostawiać, bo to tak nie dość, że tak brzęczy, to jeszcze nie wiadomo, co tu się stanie w tej myjce. No ale z takiego syfu, tego grubszego już jest wyczyszczona. Pewnie bym zostawił, bo tu jeszcze jest guma, też nie wiem, czy tę gumę można tak zostawiać, czy nie. Ale tu jakiś... Matko, tu jakiś syf taki w las. Czy to było? Jeszcze rozkręcę to sobie. Jeszcze miałem takie dzisiaj pomysły, żeby właśnie taki odcinek zrobić z poradami, jak kupujemy stary motocykl, bo często te motocykle nie mają papierów i co zrobić, jak... No to najlepiej przy zakupie od razu właśnie. Przy zakupie... Czyli tu muszę chyba nasadkę jakąś i to nasadką. Przy zakupie właśnie umowę, żeby pamiętać, żeby spisać, nie? To nieważne, że to nie ma dokumentów, ale umowa, czyli to jest taki obowiązek, no jeżeli coś kupujemy tam powyżej 1000 zł, to trzeba tą umowę spisać. I to jest ważne, i tego pilnować. No bo później przy rejestracji, czy przy, nie wiem, ktoś będzie chciał wam się spytać, no skąd pan to ma? Nie? No to musimy wykazać, że kupiliśmy, proszę, tu jest umowa kupna-sprzedaży. Ja to legalnie sobie zakupiłem. I to jest moje. Także o tym, słuchajcie, pamiętajcie. Ale taki może jakiś dłuższy odcinek, tylko na razie muszę wyjść z tych różnych tutaj rzeczy, które mam zaległe, bazarki, nie bazarki. Teraz powinno pójść. Chyba.
Nie poszło. Tu mam ten fajny zestaw z Jato do odkręcania, tylko czy tu będzie taka końcówka H4. O, może to będzie dobre. Przywalimy lekko i jeszcze nie. Może to zapsikamy. Zapsikamy. Zapsikamy i poczekamy. Dzisiaj piękna pogoda, ale i tak nie ma za bardzo jak pojeździć. Ty, ja myślałem, że ty jeszcze pomożesz mi sokoła coś porobić, bo będziemy sokoła kręcić. To panie, pan już się wystroił jak na wesele. <laughs> To tyle roboty jeszcze przed nami, no. Nie ma gdzie wsadzić.
Co, za chwilę będziemy ten, to pokończymy.
Wyjeżdżać będziemy. Jeszcze jakoś poustawiać to.
Ale póki pogoda to... Znaczy nie, no tym to już niedługo wyjeżdżać.
Którym?
No przecież zobacz, ile tam jest miejsca.
Aha, no tak. Ja odbiorę szyby, wsadzimy szyby.
Póki jest pogoda, to szybko zrobimy tam jeszcze, nie?
No.
To deski wyjadą, materiał wyjedzie i można tam ustawiać, nie?
Zobacz, deski suche.
Słusznie zmęczony.
Deski suche, a tu już są napite. <laughs> Olej lniany pięknie tutaj.
Pięknie podkreśla to
Aplikacja, no.
Naprawdę fajnie.
Nie, Grzesiu?
Tak.
No Grześ lubi aplikować.
Także bye bye.
Lakierem bezbarwnym.
<laughs> Nie, no kiedyś żeśmy bezbarwnym robili właśnie, nie? Zamiast olejem, a teraz wszystko olej. Patrz, a tutaj w ogóle nie trzeba, no to jest w środku.
To w środku to nie jest, wiesz.
To nie wysycha, no. Ale super, no tutaj...
Ale tam warunki atmosferyczne.
No.
A to ja będę z gałęziami biegał.
<laughs> Ty, no dawaj, no przecież, co?
Ty, możemy nagrać tak.
Że co?
Że jedziemy, tak? I z boku Maciek będzie gałęzie, że mijamy drzewa.
Aha, że niby lecimy, nie? <laughs> Nie no, ty masz pomysły po prostu kozackie.
I jak będziemy na zakręty wchodzić, to ty wiedzą jak drogą.
No jak na ty, na bobsleju, kurde.
O.
Patrz, ile miedziawki.
To dostałem w części, ale to chyba to nie ma sensu, bo tak chyba to trzeba na złom wywalić, nie?
Znaczy nie, nie do końca.
Czy co?
Ja bym go złożył i do akumulatora czy nie chodzi, bo gdyby...
I on mówi, że chodzi, tylko że coś tam ta zębatka przeskakiwała. Czyli chodzi, ale nie chodzi.
To może Bendix tylko jest.
Jest tylko pust. Może, no.
Bo to wiesz, później dostać coś takiego to...
Nie no, do polonezów to jeszcze chyba są takie rzeczy.
No. Polonezy są, tylko czy części do nich są.
Czy części są, no. Tu trzeba będzie jeszcze... Są dziury. No, będzie co robić, pan. Będzie pan zadowolony. No dobra, to ja idę sam dziubać, no. Sam będę dziubał.
O, tu trzeba ściągnąć.
Mapę jeszcze możesz dostać.
Pomalować ten.
Co?
Tu się takie widzisz już dosyć mocno.
Aha, takie purchlaki, no. A nie wiem, czy to da się ściągnąć, co?
Powinno.
Trzeba zobaczyć jakieś te poradniki.
Dobra, panie.
Dobra, idź, idź, ja się sam tu będę bawił.
Jadę.
Będę płakał w kącie.
Trzymaj się.
Cześć.
Pamiętaj, że poniedziałek, wtorek.
O, koszulki z motywem Sokoła 1000 z moim silnikiem już dostępne na stronie www.motozloty.com w 4 wersjach kolorystycznych, że serdecznie zapraszam do zakupów i wsparcia odbudowy kultowego polskiego motocykla Sokół 1000. Cześć! Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!